Niemiec Karl Geiger wygrał Puchar Świata w Niżnym Tagile. Sporą dramaturgię zbudował Kamil Stoch, zwycięzca kwalifikacji i najlepszy z Polaków. Ostatecznie na inaugurację sezonu był piąty.
Dwa równe skoki. Legendarne wyrażenie z czasów, gdy jedynym Polakiem, który znał jego sens, był Adam Małysz. W epoce stochomanii stało się naszą specjalnością, dlatego martwi, że dziś było nieaktualne. Po raz pierwszy od 6 lat tylko dwóch Polaków zakwalifikowało się do finałowej serii konkursu inaugurującego sezon. Po pierwszych próbach Dawid Kubacki i Kamil Stoch zajmowali miejsca odpowiednio 8 i 20. Piotr Żyła wypadł poza 30, Jakub Wolny i Andrzej Stękała lądowali w piątej dziesiątce. Stoch, który wygrał kwalifikacje, pokazał, że w jego przypadku gorszy skok to wypadek przy pracy. W drugiej próbie uzyskał 125 metrów, poprawił się o 7,5 metra i o 15 pozycji. Sezon zaczyna od 5. miejsca.
Pomimo i swojego doświadczenia i wieku, no wkradło się trochę emocji, nerwów. No i przez to po prostu popełniłem błąd w pozycji najazdowej.
115 metrów Kubackiego zrzuciło go natomiast na 13. pozycję. Wygrał Niemiec Karl Geiger, jedyny, który dwa razy lądował za 130 metrem. Na podium zmieścili się Japończyk Ryoyu Kobayashi i Norweg Halvor Egner Granerud.
Kamil Stoch zajął piąte miejsce w pierwszym w tym sezonie konkursie Pucharu Świata w skokach narciarskich. Na skoczni w Niżnym Tagile najlepszy był Karl Geiger.
W Rosji dość szybko dało sobie znać wiatr, który dyktował warunki. Po pierwszej serii najlepszy był Halvor Egner Granerud, ósmy był Dawid Kubacki, a Kamil Stoch dopiero 20. W serii finałowej trzykrotny mistrz olimpijski skoczył dużo dalej, wylądował na 125 metrze. To sprawiło, że Polak przez dłuższy czas siedział na tronie lidera konkursu. Ostatecznie poprawił swoją pozycję o 15 miejsc.
Ja byłem pewny, że już tam, nie wiem, jak tam 13 z kolei skakał, czy 12, że już wtedy sobie zejdę, ale nie powiem, miło się siedziało i w pełni akceptuję to, co się dzisiaj wydarzyło.
Wygrał Karl Geiger przed Ryoyu Kobayashim i Granerudem. Jutro kolejne emocje z Niżnego Tagiłu. Kwalifikacje rozpoczną się o 14:25 na platformie player.pl. Sam konkurs w TVN-ie, Eurosporcie i Playerze.
W XXI wieku tylko czterech zwycięzców inauguracji Pucharu Świata w skokach zdobywało później kryształową kulę. Także nie ma tego złego. W Niżnym Tagile triumfował Karl Geiger, z Polaków najlepszy, piąty był Kamil Stoch. Przenosimy się teraz do Rosji. Na miejscu jest Filip Czyszanowski.
Jesteśmy w hotelu Demidow Plaza, gdzie śpią wszyscy uczestnicy Pucharu Świata. Są już po kolacji, cisza, spokój, ale tylko pozornie, bo dla nas był to lekko zwariowany dzień. Informacja o teście pozytywnym u Klemensa Murańki. Ktoś powie, Znowu lekkie zamieszanie, duże nerwy w naszym obozie, bo przez moment wydawało się nawet, że nasi skoczkowie nie zdążą na konkurs Pucharu Świata. Wszystko skończyło się szczęśliwie. Klemens trafił do izolatki, a nasi skoczkowie ruszyli na skocznię Aist. Jeśli idzie o wyniki, to tutaj szału nie było. Umówmy się, jesteśmy rozpieszczeni sukcesami naszej kadry, a tutaj punktowało tylko dwóch Polaków z pięciu startujących w konkursie. Jak to wyglądało? Marcin Wojtasik.
Dwa równe skoki. Legendarne wyrażenie z czasów, gdy jedynym Polakiem, który znał jego sens, był Adam Małysz. W epoce stochomanii stało się naszą specjalnością, dlatego martwi, że dziś było nieaktualne. Po raz pierwszy od 6 lat tylko dwóch Polaków zakwalifikowało się do finałowej serii konkursu inaugurującego sezon. Po pierwszych próbach Dawid Kubacki i Kamil Stoch zajmowali miejsca odpowiednio 8 i 20. Piotr Żyła wypadł poza 30, Jakub Wolny i Andrzej Stękała lądowali w piątej dziesiątce. Stoch, który wygrał kwalifikacje, pokazał, że w jego przypadku gorszy skok to wypadek przy pracy. W drugiej próbie uzyskał 125 metrów, poprawił się o 7,5 metra i o 15 pozycji. Sezon zaczyna od 5. miejsca. 115 metrów Kubackiego zrzuciło go natomiast na 13. pozycję. Wygrał Niemiec Karl Geiger, jedyny, który dwa razy lądował za 130 metrem. Na podium zmieścili się Japończyk Ryoyu Kobayashi i Norweg Halvor Egner Granerud.
Ten konkurs dowiódł jednego: ci, którzy byli późną jesienią mocni, są także mocni na początku Pucharu Świata. Karl Geiger, Ryoyu Kobayashi, Halvor Egner Granerud, no i nasz Kamil Stoch. Tutaj w Niżnym Tagile oddał 6 skoków i 5 prób plasowało go w pierwszej dziesiątce. To jest naprawdę stabilność na wysokim poziomie. Dzisiaj przypuścił atak z pozycji 20 na 5 i od razu mieliśmy w głowie Mistrzostwa Świata w Seefeld sprzed 2 lat, kiedy z 18 pozycji Kamil Stoch wskoczył na pozycję drugą. Liczyliśmy na powtórkę, ale nie tym razem. Wrażenia naszego mistrza. Prosimy. Kamil Stoch, ja sobie tak patrzyłem i mówię, o, może drugie Seefeld będzie? Też przez moment przeleciała ci ta myśl, czy nie, takie kopiuj wklej nie?
Nie, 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 nie. Znaczy nie powiem, że było mi z tym źle, że tak po prostu piąłem się w górę z każdym skokiem, ale z drugiej strony w pewnym momencie też to takie było trochę dziwne, no bo jednak ci zawodnicy skakali dużo dalej za tą zieloną linię, a no dalej prowadziłem. Ale też miałem świadomość, że jednak i za duże straty po pierwszej serii, i jednak ta czołówka po pierwszej serii to była też bardzo mocna i tutaj było bardzo trudno wejść na podium.
Gdybyś miał porównać te dwa skoki, ty w rozmowie z Kacprem Merkiem powiedziałeś, że nie ustrzegłeś się błędów. Jesteś w stanie powiedzieć, co to było na gorąco? Już nawet nie na gorąco.
Znaczy nawet nie na gorąco, ale tak, no Dzisiaj, no, nie ukrywam, pomimo i swojego doświadczenia i wieku, no, wkradło się trochę emocji, nerwów. No i przez to po prostu popełniłem błąd w pozycji najazdowej. Nie upilnowałem jej tak jak trzeba. To są po prostu minimalne różnice, wy tego nie zauważycie gołym okiem. Natomiast no, efekt jest później taki, że albo skaczę 10 metrów bliżej, albo krócej.
Jeżeli Kamil Stoch jutro odda dwa takie skoki jak ten ostatni z soboty, jestem przekonany, że będzie się bić do końca o podium. Z tych gorszych informacji oczywiście Klemens Murańka, koronawirus po raz drugi w ciągu roku został izolowany, przebywa w miejscu odosobnienia, tak to ujmę, no i czeka na kolejny test. Sprawa wygląda następująco. Jeżeli jutro wynik będzie negatywny i kolejnego testu, także jest duża szansa, że nie będzie musiał spędzić w Rosji 10-dniowej kwarantanny. W przeciwnym wypadku nikt tutaj się nie ugnie i Klemens będzie musiał zostać w Rosji. Doktor Aleksander Winiarski o zdrowiu naszego skoczka.
Klimek czuje się dobrze. Nie ma podwyższonej temperatury, nie ma osłabienia, nie ma jakichś zimnych potów, nie ma bólu gardła, nie kaszle. Troszkę go boli głowa, natomiast może to być kwestia stresu po prostu, zwyczajnie.
Klimkowi życzymy błyskawicznego powrotu do zdrowia i przede wszystkim do domu, do najbliższych, a my czekamy na pierwsze polskie zwycięstwo w Niżnym Tagile, bo Niżny Tagił i Ruka to są jedyne skocznie na mapie tegorocznego Pucharu Świata, w których Polacy nie odnieśli jeszcze zwycięstwa. W niedzielę będzie bardzo trudno, ale taki Kamil Stoch pokazał, że sky is the limit. Czekamy na niedzielny konkurs.